That will serve no tactical purpose. You can never be ready for what's coming. And that's exactly what it will take. Idle threats are empty threats.
Hej, siemano, witam was z tej strony Divioner, a to jest moja taka informacja dla was wszystkich. Otóż mam fanpage'a, jakby coś, tak więc wrzucam tutaj też informacje o najnowszych filmach, jak się ukażą. Link będziecie mieli w opisie. Taki fanpage to już dawno był, tylko że nieużywany, zaniedbany, może w ten sposób postanowiłem, że jednak coś takiego sobie uruchomię i będę sobie upubliczniał tutaj newsy i takie tam. Tak więc z mojej strony to tyle. Zapraszam do polubienia fanpage'a. Trzymajcie się. Czołem.